Witajcie. Dzisiaj bierzemy na warsztat e, bardzo ważny wyrok Europejskiego Trybunału Praw Człowieka.
Dzień dobry.
Mówimy o sprawie Grzęda przeciwko Polsce. Wyrok zapadł piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Tak, to już chwila minęła, ale sprawa jest nadal niezwykle istotna.
No właśnie, a my opieramy się na dostępnej analizie tego orzeczenia i cel jest taki, żeby zrozumieć, dlaczego właściwie Trybunał w Strasburgu uznał, że te no, zmiany dotyczące Krajowej Rady Sądownictwa naruszyły Konwencję Praw Człowieka. Spróbujmy to rozebrać na części.
Jasne. Warto od razu podkreślić, że to nie jest tylko historia jednego sędziego.
Zdecydowanie nie.
To dotyka samych no, fundamentów niezależności sądownictwa, praworządności, a oceniała to Wielka Izba Trybunału.
Czyli ten najważniejszy skład orzekający.
Dokładnie.
No dobrze, to co było takim hmm, punktem zapalnym? Wszystko zaczęło się od ustawy z grudnia dwa tysiące siedemnastego.
Tak, ustawa z ósmego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku. Ona zmieniła sposób wyboru sędziowskich członków K R S.
Krajowej Rady Sądownictwa.
Tak, od tamtej pory wybiera ich Sejm.
A nie, jak było wcześniej, samo środowisko sędziowskie.
Właśnie. I bezpośrednim skutkiem dla sędziego Jana Grzędy, y, on był wtedy członkiem K R S z ramienia Naczelnego Sądu Administracyjnego, czyli N S A, y, było po prostu przedwczesne zakończenie jego kadencji w marcu dwa tysiące osiemnastego roku.
Mm. Tak. Przed czasem.
I co kluczowe, od tej decyzji Sejmu nie było żadnej możliwości odwołania.
Żadnej drogi sądowej.
Absolutnie. I to stało się, y, no, centralnym punktem jego skargi do Strasburga.
Rozumiem.
Argumentował, że przerwanie tej jego czteroletniej kadencji, która była gwarantowana konstytucyjnie, tak, w K R S, i to bez zapewnienia mu prawa do sądu, naruszyło artykuł sześć ustęp jeden konwencji.
W K R S. Czyli prawo do rzetelnego procesu.
I co ciekawe, Wielka Izba E T P C w pełni się z tym zgodziła.
Ale z tego, co pamiętam, Trybunał nie patrzył na tę sprawę tak zupełnie w oderwaniu.
Nie, nie, bardzo mocno podkreślili kontekst. Odnieśli się do swoich wcześniejszych wyroków w sprawach polskich.
Pamiętam, była mowa o Xeroflor, Broda i Bojara.
Ryczkowicz, Dolińska-Ficek i Ozimek, Advance Pharma.
Tak. I te sprawy dotyczyły różnych rzeczy, prawda? Status Trybunału Konstytucyjnego?
Tak, kwestia sędziów dublerów, odwoływanie wiceprezesów sądów.
No i te nowe izby Sądu Najwyższego. Te, które zdaniem E T P C nie spełniały wymogu sądu ustanowionego ustawą.
Właśnie. I Trybunał zaznaczył też, że w toku jest, o ile pamiętam, około dziewięćdziesiąt podobnych spraw.
dziewięćdziesiąt to pokazuje skalę.
Tak. I Trybunał w Strasburgu bardzo jasno stwierdził, że jest świadomy całego tła tych zmian.
Że widzi w działaniach polskich władz pewien mm, schemat.
Schemat.
Tak to ujęli. Interpretują to jako systemowe dążenie do osłabienia niezawisłości sędziowskiej.
I wymienili konkretne przykłady tych działań.
Owszem, właśnie przemodelowanie K R S, tworzenie tych nowych izb w Sądzie Najwyższym, zwiększenie uprawnień ministra sprawiedliwości wobec sądów, no i postępowania dyscyplinarne wobec sędziów.
Wszystko to jako elementy pewnego procesu.
Tak. I w tym kontekście podkreślili fundamentalną rolę, jaką K R S powinna odgrywać w ochronie niezawisłości sędziowskiej.
Rolę, która zdaniem Trybunału została podważona.
Dokładnie tak.
Okej. To spróbujmy to podsumować. Jaki jest główny wniosek płynący z tego wyroku w sprawie Grzędy? No cóż, Wielka Izba E T P C jednoznacznie potwierdziła. Przedwczesne zakończenie kadencji sędziego Grzędy w K R S, dokonane na mocy ustawy i bez możliwości odwołania się do sądu, naruszyło jego prawo do rzetelnego postępowania. To gwarantowane przez konwencję. Artykuł szósty.
Tak, ale wiesz, ten wyrok i te inne orzeczenia w sprawach polskich, one stawiają takie szersze pytanie, prawda?
Hmm, jakie?
No, jak zmiany legislacyjne mogą tak bezpośrednio ingerować w działanie no, kluczowych organów sądowych, w kadencję sędziów?
W strukturę wymiaru sprawiedliwości. Właśnie. I to skłania do refleksji, jakie mechanizmy prawne są tak naprawdę skuteczne. Jak można realnie chronić niezależność sądów przed wpływem innych władz? Zwłaszcza jeśli Trybunał mówi o dostrzeganiu pewnego powtarzalnego wzorca działań.
Dokładnie. To jest kwestia, która na pewno no, zostaje z nami do dalszej dyskusji i przemyślenia. Yy, chyba nie ma tu łatwych odpowiedzi.